Wiadomości kropka com, Paweł Kuliński, dzień dobry, witam. Tym razem z nad rzeki w wietrznym mieście Chicago Riverwalk został otwarty, więc jeżeli ktoś ma ochotę sobie pospacerować, również usiąść w jakimś ogródku kawiarnianym, restauracji, która ma na to zgodę, to może jak najbardziej to zrobi. Z tym, że trzeba liczyć się jednak z tym, że no pewne przepisy i pewne zasady muszą być przestrzegane. Można spacerować, tak jak powiedziałem, ale wprowadzono dodatkowe środki ostrożności związane z pandemią koronawirusa. Osoby korzystające z Riverwalk zobowiązane są do noszenia maseczek ochronnych, muszą również zachowywać bezpieczny dystans społeczny. Ścieżka będzie otwarta codziennie od piątej rano do dziewiątej wieczorem i od jedenastej przed południem do dziewiątej wieczorem będzie otwarta i będą też czynne restauracje i inne lokale w tym rejonie, których właściciele otrzymali odpowiednią koncesję. Jak błyskawicznie można wychwycić, między godziną dziesiątą a jedenastą jest przerwa, jak to napisano w komunikacie, na sprzątanie. W najbliższą środę natomiast podniesione zostaną mosty na rzece Chicago, ale tym razem nie będzie to oznaka zamykania miasta, tylko otwarcia rzeki dla żaglówek wypływających na jezioro. W środę rano podniesione zostaną mosty rzeczne od South Ashland Avenue do Lakeshore Drive. Mosty będą podnoszone również w każdą sobotę, czyli no będzie normalnie na rzece, bo na normalność na jeziorze <laughs> niestety trzeba jeszcze poczekać i co prawda przystanie w Chicago są otwarte, ale tylko po to, by parkować swoje łodzie, bo na jezioro, jak wiemy, wypływać nie wolno. Swoją drogą myślę, że nie tylko ja się nad tym zastanawiam, ale wszyscy to robią, szczególnie ci, którzy mają łódki. Czy ktoś ogarnia te przepisy i kto ewentualnie odpowiada za te przepisy, które są wprowadzane? Można zrozumieć oczywiście restrykcje, no ale warto się zastanowić i warto wczuć się w rolę tych, którzy są posiadaczami łódek, bo oni jakby nie było płacą za to wszystko naprawdę niemałe pieniądze i są troszeczkę w kropce, bo te pieniądze muszą płacić, w przeciwnym razie stracą miejsca, a na takie miejsce w przystani w Chicago czeka się czasami latami. Poza tym ludzie płacą za to, żeby mieć dostęp do jeziora, a nie po to, żeby móc zaparkować łódkę. A nawet jeżeli tą łódkę zaparkują, to chcieliby ewentualnie, skoro już wypłynąć nie mogą, zrobić sobie tam jakiegoś grilla albo po prostu posiedzieć nad wodą. Ale tego im niestety nie wolno. Kiedy będzie wolno? Nie wiadomo. Na razie wolno sobie zaparkować. Wow! Nie wiem, czy to jest powód do radości i podejrzewam, że ci, którzy mają łódki, są mocno wkurzeni i naprawdę mają ku temu podstawy. Z nad rzeki naszej pięknej w wietrznym mieście, z Riverwalk, otwartego już do spacerowania i również do spożywania, Paweł Kuliński, wiadomości kropka com.
Wiadomości kropka com. Twoje źródło informacji.